Tęskni, tak, nawet jeśli nie mówi, nawet jeśli nie przyznaje się do tego, nawet udając, że to minęło. Ta osoba tęskni za tym, jak się uśmiechałeś. To nie był tylko uśmiech, to była cała zmiana atmosfery, kiedy przychodziłeś. Tęskni za lekkim dotykiem, za tym sposobem, w jaki dotykałeś rzeczy, jakby prosił o pozwolenie, jakby wszystko miało wartość. Ma wspomnienie ciszy, którą zostawiałeś, spokoju, sposobu, w jaki wolno patrzyłeś, jakbyś słuchał oczami. I tak, ta osoba wciąż myśli o tobie, kiedy dzień zwalnia, kiedy świat staje się głośniejszy niż powinien i wszystko, co brakuje, się pojawia. Myślisz, że to była tylko współpraca, ale nie była. To była przystań, to był spokój, to była obecność bez oczekiwań. Ta osoba tęskni za lekkością, bo teraz wszystko waży więcej. Wszystko stało się twarde, sztywne, bez twojego sposobu istnienia, który nie przeszkadzał, bez twojego sposobu bycia i tego, że to wystarczało. Nie mówi się o tym, nie pisze, ale czuje, ciałem, pamięcią, z tym nagłym szokiem, który przychodzi w środku popołudnia, kiedy niespodziewanie przemykasz przez myśli. Odszedłeś, nie zdając sobie sprawy, co zabierasz, ale ta osoba od razu zauważyła, czego brakuje. To nie są wielkie wspomnienia, to małe gesty, które bolą. To wszystko w porządku? To daj mi znać, kiedy dotrzesz. To sposób cichego siedzenia obok, bez stawania się nieobecnością. Czy zauważyłeś, że zostawiłeś to w kimś? Czy nadal myślisz, że to było mało? Niemożliwe, żeby nie czuć. Przyszedłeś, nie obiecując niczego, nie hałasując, nie przedstawiając się jako konieczny, ale byłeś. Byłeś niezbędny, nigdy nie mówiąc, że będziesz. A teraz jest ktoś, kto stara się iść dalej, jakby to wszystko się nie zdarzyło. Jakby wpływ twojej obecności mógł być zarchiwizowany, ignorowany, zapomniany z czasem. Ale tak nie było. Ta osoba tęskni za tobą w warstwach, których nawet nie potrafi wyjaśnić, bo nie chodzi tylko o bycie razem. Chodzi o to, jak sprawiałeś, że wszystko stawało się bardziej znośne. Twój uśmiech wciąż echo, nawet jeśli usta już milczą. Twój dotyk wciąż powoduje dreszcze, nawet gdy skóra już tego nie czuje. A twoja lekkość, ona wciąż unosi się w miejscach, gdzie wszystko stało się zbyt ciężkie, odkąd odszedłeś. I może myślisz, że to przesada, ale to nie jest. To tylko dlatego, że nigdy nie zauważyłeś efektu, jaki wywoływałeś. Nigdy nie dostrzegłeś małych zmian, które twoja obecność wprowadzała w czyimś świecie. Nie wiedziałeś, że siadając, dostosowywałeś atmosferę, że śmiejąc się, oczyszczałeś powietrze, że po prostu będąc, wszystko wokół układało się trochę lepiej, ale ta osoba to zauważała. Obserwowała cię w milczeniu, zbierała twoje gesty, nawet gdy ich nie widziałeś. Przyzwyczaiła się do sposobu, w jaki mówiłeś już wracam, nawet nie wiedząc, że już nie wrócisz. Nie miałaś pojęcia, ale były dni, kiedy tylko twoje dzień dobry trzymało jej głowę w ryzach. A teraz, nawet jeśli próbujesz się przekonać, że to już minęło, to nie minęło. Bo są rzeczy, które zostają, nawet gdy osoba odchodzi. Szczególnie gdy wszystko odbyło się bez rozgłosu, kiedy połączenie było ciche, ale głębokie. Ta osoba cię nie obwinia, ale nosi. Nosi ciężar lekkości, którą zabrałeś ze sobą. Nosi nieobecność tego, co wydawało się tak proste, a w głębi duszy było wszystkim. Nie ma zdjęcia, które to zastąpi. Nie ma wiadomości, która mogłaby to odbudować. Nie ma ciała, które mogłoby to wypełnić. Bo nie chodziło o fizyczną obecność. Chodziło o to, co wywoływałeś. Tęskni za rozmową z tobą, patrząc w oczy i czując, że naprawdę jesteś słuchany. Tęskni za twoim spokojem w środku dni, które wydawały się rozpadać. Tęskni za ciszą, którą potrafiłeś zostawić, nie wprowadzając dyskomfortu. Byłeś schronieniem, nie wiedząc o tym, nie planując. I być może dlatego tak bolało, kiedy odszedłeś. Myślisz, że zniknąłeś, ale wciąż jesteś w każdym kącie. Wciąż pojawiasz się w detalach, w przedmiotach, w zapachach, w luźnych zdaniach, które mówią inne osoby i przypominają o tobie. Ta osoba unika pewnych miejsc, unika pewnych godzin, unika otwierania pewnych folderów w telefonie, bo wszystko wciąż krwawi, wszystko wciąż pulsuje i wszystko wciąż przypomina. I chociaż czas próbuje nauczyć, że wszystko przeminie, ta uczucie nie minęło. Prawda jest taka, że nikt nie może zastąpić lekkości, nikt nie zapomina, kto sprawiał, że życie wydawało się prostsze, bardziej żywe, bardziej znośne. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kiedy dokładnie przestałeś być obecny? Czy zauważyłeś, że przestałeś odpowiadać w tempie, do którego się przyzwyczaiłeś? Czy dostrzegłeś, że częstość twoich gestów powoli znikała, jakby ktoś powoli gasł światło? Ta osoba to zauważyła, poczuła i zaakceptowała. Ale akceptacja to nie to samo, co zapomnienie. To nie to samo, co przestać odczuwać tęsknotę. I jest jeszcze coś. Ta osoba nie tęskni tylko za tobą. Tęskni za tym, kim była, gdy była z tobą. Obudziłeś coś w niej. Spokojniejszy sposób istnienia. Szczerą, lżejszą, pełniejszą wersję samej siebie. Po tym, jak odszedłeś, wszystko zmieniło kolor. Już nie mówi z tą samą łagodnością. Już nie chodzi z tą samą pewnością. Już nie śpi z tym samym ciszą w środku. Ty, nie wiedząc, zabrałeś ze sobą części, które nie były twoje, ale które istniały tylko w twojej bliskości. A teraz ta osoba chodzi z nieobecnością, której nikt nie widzi, nikt nie zauważa, nikt nie pyta, bo nikt nie dostrzega, co robiłeś. Bez wysiłku. Myślisz, że wszystko minęło, ale to nie minęło. Masz wspomnienia ukryte w banalnych detalach, w dźwięku piosenki, w sposobie, w jaki ktoś odwraca twarz, w intonacji frazy, której używałeś bez zastanowienia.
Ona udaje, że nie czuje, ale czuje. Udaje, że nie szuka, ale szuka. Udaje, że nie zauważa, ale zauważa. I może ty też czujesz coś. Może wciąż istnieje węzeł, który się pojawia, gdy ktoś wspomni o tej osobie. Lub gdy widzisz miejsce, w którym zwykle bywaliście. Lub gdy noc trwa zbyt długo, a cisza cię konfrontuje. Może mówisz, że wszystko jest w porządku, ale czy na pewno? Czy potrafisz powiedzieć, że nic nie czujesz, gdy twoje ciało wciąż pamięta komfort bycia blisko niej? Czy potrafisz zaprzeczyć, że istniał tam pewien rodzaj spokoju, którego nie znalazłeś w nikim innym? Czy potrafisz spojrzeć wstecz i nie zauważyć, że straciła coś, czego nikt inny nie potrafił ci dać? Ta osoba czuje i nie wstydzi się tego, bo to, co przeżyliście, nawet jeśli było subtelne, było prawdziwe, było żywe i pozostawiło ślady. Nigdy nie będziesz wiedział, jak bardzo było to ważne. Nigdy nie dowiesz się, ile dni uratowałeś. Nigdy nie dowiesz się, ile płaczu ulżyłeś. Nigdy nie dowiesz się, jak bardzo ktoś oddychał łatwiej, tylko wiedząc, że istniejesz. Ale ta osoba wie. I to wystarczy. Czy kiedykolwiek to przeżyłeś? Czy kiedykolwiek byłeś wspominany przez małe gesty, które pozostawiły ogromne ślady? Bo są rzeczy, które się nie kończą, nie znikają, nie opróżniają się z czasem. Są rzeczy, które pozostają ciche, ale całe. A ta osoba żyje z tym, z wspomnieniem, które nie stało się przeszłością, z nieobecnością, która wciąż zajmuje za dużo miejsca. Stara się iść dalej, ale nosi echo. Noszą dźwięk twojego głosu mówiącego proste rzeczy, takie, jakie nikt inny już nie mówi, takie, które wydawały się głupie, ale teraz już nie istnieją. I choć świat mówi, że trzeba iść naprzód, to nie zawsze kontynuowanie to właściwa decyzja. Czasami zatrzymanie się i wspomnienie to też forma szacunku. Szacunku dla tego, co było, dla tego, co się czuło, dla tego, co zostało, nawet gdy osoba odeszła. Ta osoba wciąż tęskni za twoją szczerością, za tym, jak nie starałeś się zaimponować. Byłeś cały, nawet będąc dyskretny. Nie prosiłeś o przestrzeń, ale ją zajmowałeś. Nie wymagałeś obecności, ale byłeś pamiętany. Już próbowała przekonać się, że nie zrobiłbyś różnicy, ale zrobiłeś, zrobiłeś i nadal to robisz. Są ludzie, którzy przechodzą. Są ludzie, którzy przechodzą obok. Ty zostałeś, bo są imiona, które brzmią inaczej. Są dotyki, których skóra nigdy nie zapomni. Są obecności, które, mimo że nieobecne, wciąż kształtują dni. Ta osoba dzisiaj stała się kimś innym.
Bardziej podejrzliwa, bardziej zdystansowana, bardziej cicha. Zostawiłeś ślady i nie były one widoczne. Były to ślady w czasie, ślady w sposobie bycia, ślady w milczeniach, które przyszły później. Nie mówi o tobie, ale czuje. I za każdym razem, gdy ktoś próbuje się zbliżyć, każdego razu, gdy ktoś próbuje zająć to, co było twoje i nigdy nie będzie należało do nikogo innego. Wciąż mieszkasz w sposobie, w jaki unika kontaktu wzrokowego, w tym, jak odpowiada krótszymi zdaniami, w pośpiechu, by wyjść z miejsc, w dystansie, jaki utrzymuje, nawet gdy pragnie pozostać, bo łatwiej jest się oddalić, niż na nowo wszystko poczuć. Bezpieczniej wydaje się być chłodną, niż pokazać, gdzie wciąż boli. Otworzyłeś w niej coś, co się nie zamyka i być może nigdy się nie zamknie, bo niektóre połączenia nie są po to, by leczyć, są po to, by obudzić. Obudziłeś w niej pragnienie, by być lżejszą, bardziej obecną, bardziej żywą, a teraz, bez ciebie, próbuje nie zapomnieć o tym, co czuła, nawet jeśli boli, nawet jeśli rani, nawet jeśli wydaje się błędem, by wciąż pamiętać o wszystkim. Ale to nie jest błąd. Błędem byłoby udawać, że to nie było prawdziwe. Błędem byłoby wymazać to, co uratowało, co przyniosło spokój, co nawet na krótki czas sprawiło, że świat przestał boleć. Możesz nawet nie powiedzieć pożegnania, ale ona zrozumiała. Przeczytała twój milczenie, zauważyła twoje oddalenie, poczuła, kiedy twoja obecność zaczęła przekształcać się w nieobecność. A najtragiczniejsze? To, że znikałeś stopniowo, znikałeś dzień po dniu, zabierając ciało, znikając z pola widzenia, zabierając czas, aż pewnego dnia nie pozostało już nic, tylko wspomnienie. A mimo to, to wspomnienie wciąż jest bardziej żywe niż wiele obecności, które przyszły później. Wciąż jesteś punktem odniesienia, wciąż jesteś porównaniem, wciąż jesteś odniesieniem do wszystkiego, co było dobre i co zostało utracone. I choć mówisz, że nie czujesz głęboko w sobie, wiesz, wiesz, że również zostało ci coś, czego nie da się wyjaśnić. Czujesz to, co nikt inny nie przyniósł. Czujesz pustkę, której nikt inny nie potrafił wypełnić. Odszedłeś, ale jakaś część ciebie wciąż tam jest. W sposobie, w jaki myśli, zanim zaufa, w lęku przed oddaniem się, w tęsknocie, którą stara się ukryć, gdy słyszy twoje imię. A może już nigdy więcej się nie odezwą, może nigdy więcej się nie zobaczą. Ale są rzeczy, które nie potrzebują spotkania, by wciąż żyć. Uważasz, że to przesada, ale czujesz, czujesz, kiedy nadchodzi noc i wszystko milknie. Czujesz, kiedy zamykasz oczy i przychodzi ta szczególna pamięć o najdelikatniejszym dotyku, o najgłupszej słowie, o najprostszej obecności. Czujesz, nawet jeśli zaprzeczysz, nawet jeśli nie powiesz, nawet jeśli spróbujesz zastąpić, bo są połączenia, które się nie powtarzają. Nie ma znaczenia, ile czasu minie, nie ma znaczenia, ile osób przyjdzie później. Ta osoba Nadal czuje ciebie. A gdybyś miał odwagę zapytać, wiedziałbyś, że imię, które nosi w zakamarkach pamięci, to twoje. Zawsze nim było. Nie będzie cię szukać. Nie zadzwoni do ciebie. Ale gdybyś się pojawił, jej serce dokładnie wiedziałoby, kto stoi przed nią. Czy ty też to czujesz? Czy wciąż udajesz, że nic nie pamiętasz? Ta osoba już próbowała włożyć innych na twoje miejsce. Próbowała. Nie złośliwie, ale z chęci przetrwania. Bo życie z pustką, którą zostawiłeś, jest okrutne. A kiedy pustka nie ustępuje, umysł stara się wypełnić ją. Czymkolwiek, każdą osobą, każdą obecnością, która trochę złagodzi ciężar twojej nieobecności, ale się nie udało. Bo nikt nie ma twojego rytmu, nikt nie ma twojego milczenia, nikt nie potrafi być obecnym bez naruszania przestrzeni. A dotykać, nie zostawiając śladów na ciele, ale na duszy. Byłeś szczegółem, a teraz jesteś nieobecnością. Ale nie byle jaką nieobecnością. To jest nieobecność, która się narzuca, która powoli boli, która się zjada bez potrzeby hałasu. Ta osoba złapała się na uśmiechu, wspominając twoje słowa, a chwilę później poczuła winę za to, że wciąż pamięta, bo świat pcha do przodu. Ale serce czasami pozostaje. I zostało. Zatrzymało się w tamtej nocy, kiedy trzymałeś ją za rękę z taką prawdą, że wszystko wydawało się mieć sens. Zamrożone w popołudniu, kiedy powiedziałeś coś nieistotnego, ale z intonacją, która dziś spowodowałaby, że każda łza by spadła. Możesz nawet powiedzieć, że nie wiedziałeś, co powodujesz, ale wiedziałeś. Gdzieś głęboko czułeś. Zauważałeś sposób, w jaki na ciebie patrzyła. Czułeś, że oddech jest inny, gdy była blisko. Dostrzegałeś, kiedy próbowała ukryć, jak bardzo się oddała. I mimo to odeszła. Możesz powiedzieć, że miała swoje powody, że życie poszło dalej, że okoliczności się zmieniły, ale ta osoba nie chciała okoliczności, chciała ciebie, takim jaki jesteś. Z twoimi niedoskonałościami, z przerwami, z zniknięciami, ale z prawdą, która istniała w tym wszystkim. Mogłeś to powiedzieć. Mogłeś spojrzeć jej w oczy i być szczery, ale wybrałeś milczenie, a milczenie boli bardziej niż twarde słowo. Odszedłeś, a ona została z zbyt wieloma pytaniami, z zbyt małą ilością odpowiedzi, z tęsknotą, której nie wie, gdzie schować. I myli się ten, kto myśli, że tęsknota to tylko płacz. Tęsknota to także zmęczenie, to zamieszanie, to złość, to niewłaściwie wyrażona czułość, to co by było gdyby, które nigdy nie milknie. Ta osoba próbowała iść dalej, próbowała uśmiechać się, próbowała znów wydawać się lekka, ale trudno jest być lekkim, gdy ten, kto przynosił lekkość, odszedł. Umiałeś być schronieniem, nawet o tym nie wiedząc. Sprawiałeś, że czas mijał inaczej, że dni były łagodniejsze, a teraz wszystko drapie, wszystko uciska, wszystko jest ciężkie i dlatego ona wciąż trzyma ciebie w najskrytszych zakamarkach swojego serca.
Bo nie ma znaczenia, ile głosów przyjdzie później. Twój wciąż echem brzmi silniej. Nie stałeś się przeszłością, stałeś się odniesieniem. Porównuje niechcący. Szukając bez szukania. Słyszy twoje imię w piosenkach, których nigdy nie słyszałeś. Czuje cię w zapachach, które nie mają sensu. Szukasz twojego dotyku na własnym ciele, mimo że minęło dużo czasu, odkąd ostatni raz się dotykaliście. Myślisz, że to dramat, ale to tylko żywa pamięć, zostawiłeś ślad, nie zdając sobie sprawy, jak głęboki. A teraz żyję pomiędzy tym, co było, a tym, co nie wróci. Próbując odbudować to, co istniało tylko z tobą, rozumiesz to? Bo jeśli rozumiesz, wiesz, że są rzeczy, które nie da się odtworzyć. Są obecności, które raz utracone zmieniają wszystko. W tym również tych, którzy pozostają. Ta osoba stała się inną po tobie. Może bardziej zimną, na pewno bardziej odległą, ale nie z braku miłości. Z powodu nadmiaru wspomnień. To, że znów kochać, wymaga całkowitego zaangażowania. I zostawiła tam dużo siebie z tobą, w tych rozmowach, które wydawały się błahe, w milczeniach, które nie były uciążliwe, w spojrzeniach, które mówiły wszystko. Nikt inny nie zrozumiał tego języka, nikt inny nie potrafił usłyszeć tego, co mówiliście. Bez słów. Czy wciąż to czujesz? Czy pamiętasz, co zostało powiedziane? Bez słów? Pamiętać boli, komentuj. To wciąż żyje we mnie, bo ta rozmowa się nie skończyła. Nieobecność wciąż mówi, każdego dnia. A jeśli myślisz, że to koniec, to jesteś w błędzie. To tylko początek tego, co nigdy nie zostało powiedziane. Jeśli to cię poruszyło, polub, skomentuj, udostępnij i zapisz się, aby nie przegapić następnego.